Jak to zacząć? Nie wiem, kuna, jak to w słowa wszystko mogę poukładać, bo poznałem kilku ludzi, którzy wierzą we mnie i chcą ze mną coś dokładać. A zaczęło się to w szopce, mojej oazie spokoju, którą sam budowałem ziomu, sam z niczego, tam na tyłach mego domu. Siedzę sobie, coś tam palę, rap z głośnika głośno rypie, a tu widzę mi na kwadrat ziomuś band się sypie. Mówię: ziomuś, dawaj, siadaj, opowiadaj co dobrego, lecz jak zwykle kuna, wszystko musi zacząć się od złego. Dłuższa chwila melancholii, złe teksty, parę historii, kilka łez było ulanych. Pamiętaj, że tu może stary. Drugiego dnia się obudziłem, jak zwykle kuna zaspałem w telefonie, już wiadomość, bandchu pisze: ziomuś, coś ci napisałem. Od tego się zaczęło, to co tu razem teraz tworzymy, to co nam zabiera całe zło i smutek, w tym się właśnie wyrazimy. Szopa, szopka to moja oaza spokoju, z negatywnym nastawieniem nigdy tu nie podchodź gnoju, bo to miejsce, które nas zjednoczyło. Tu nie złość i pychę, kurwa mać, tu się buduje jedynie lojalność i miłość. dwudziestego lipca, dzień, w którym są moje urodziny. Mówię do bandchu: ziomuś, dawaj, kogoś może zaprosimy. Stefan to jest ziomuś, to jest nasz taki artysta, ma gitarę, ma też głos, no i tę brodę zajebistą. Stefan zaproszenie przyjął z miejsca, długo nie dał się chłopak prosić. Wziął gitarę, piecyk dodatkowe, osobiste trunki i napitki. Już dźwięk strun z mojej szopeczki zaczął się unosić. Jest klimacik, jest śpiewane, obok skaczą sobie dzieci, można czas znosić. O to właśnie mi chodziło, kiedy szopkę tę zbijałem, żeby była miejscem, w którym spotkam się z ziomkami, których sam chciałem. I pamiętaj, że tu jestem, możesz wpaść zawsze pogadać. Razem z tymi najlepszymi wszystko można poukładać. I nieważne jak czy Boniek, Soku, czy Michał, zwyczajnie nazywaj mnie jak uważasz, lecz zachowuj się lojalnie. Szopa, szopka to moja oaza spokoju, z negatywnym nastawieniem nigdy tu nie podchodź gnoju, bo to miejsce, które nas zjednoczyło, tu nie złość, tutaj się buduje miłość. Szopka to moja oaza spokoju, z negatywnym nastawieniem nigdy tu nie podchodź gnoju, bo to miejsce, które nas zjednoczyło, tu nie złość, tutaj się buduje miłość. Bo to miejsce, które nas zjednoczyło, tu nie złość, tutaj się buduje miłość. Bo to miejsce, które nas zjednoczyło, tu nie złość, tutaj się buduje miłość. Oh! Hey! Hey! Wow! Hey! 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 Wow! Hey! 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 Wow! Hey! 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 Wow!